Liz, czasem chciałbym się pomodlić, żeby to wszystko się już skończyło. I kiedy to powiedział, przeżyłam moment, jakiego od lat nie miałam podczas mej praktyki. Jego 12-letnia, umierająca siostra zaczęła pochlipywać, aż w końcu rozpłakała się. Ale nie były to łzy bólu, lecz ogromnej, prawdziwej ulgi. O dobry Boże, dziękuję Ci, dziękuję Ci, dziękuję Ci, wydobyła z siebie. A potem, kiedy się uspokoiła, wytłumaczyła, dlaczego poczuła taką ulgę. Rozumiesz, Peter, mówiła, przez ostatnie 3 dni i 3 noce modliłam się do Boga, żeby mnie zabrał. I za każdym razem, kiedy kończyłam modlitwę, wchodziła mama i mówiła, że nie spała całą noc i modliła się do Boga, żeby pozwolił mi jeszcze żyć. Ale jak ty, Peter, jak ty mi pomożesz, to razem zwyciężymy mamusię. Liz była szczęśliwa, że przyszedł koniec udawania.